Czekaj, nie no, parę razy chyba było.
Co on zrobił?
Boże, Hypno, ja skończę tego gena przy tobie, przy nim. Skończę, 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 skończę.
Ten jeszcze wziął latarkę, znaczy apteczkę.
Skończyłam.
On nie wie, co robi.
Ja podziwiam to.
A ja obserwuję. O, on pójdzie zajść.
Ja naprawdę podziwiam i czuję się jak totalny nob.
No bo Hypno z koksem jest. <laughs> On myśli, że ty tam lupujesz.
Mam nadzieję, że nagrywałeś to, jaki jestem dobry.
To ja jako killer.